Witam, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj Wam chciałem taki nagrać odcinek o tym moim zbrojniku, o tym samcu, który, tak jak Wam mówiłem wcześniej, zaczął się bawić w boba budowniczego, zaczął mi tu kopać po tym akwarium. Różnie. Pierwsze zaczął tutaj od tych korzeni wykopywać, później obszedł tego korzenia dookoła, aż wreszcie wpadł na sposób i tam od tamtej strony wykopał sobie taką grotę, że ten cały żwir spod tego korzenia wypchał tutaj. Ja to już trochę rozsypałem, także już ma tam wejście. No i zaprasza samicę, aby złożyć tarło. Także, a wiem, bo tak jak czyściłem ten filtr Fanaqua dwójkę, ja do ściągania gąbki, a tam za tą gąbką około 30 takich glonojadków już centymetrowych porozpływało mi się tu po tym całym akwarium. No i z ciekawości właśnie podniosłem ten korzeń. Ja to podnoszę, a tamten skubaniec już na drugiej ikrze siedzi w przeciągu 2 miesięcy. Także nie wiem, jedni by byli z tego zadowoleni, że tak te glonojady by się mogły rozmnażać. No ja niestety jestem niezadowolony z tego, no bo dość, że tych ryb jest dużo tutaj, no to jeszcze jak będę miał tyle tych glonojadów, no to ja nie wiem. A ciężko je wyłapać, bo tutaj, tak jak sami wiecie, no to akwarium jest na ziemi ogrodowej, nie chcę tu nic przestawiać. To akwarium ma niecałe 2 lata, tak myślę jeszcze, żeby z 2 lata miało. I nie chcę robić tych żadnych restartów, żeby te glonojady wyłapać. I nie wiem, jak macie jakiś fajny sposób na to, żeby te glonojady jakoś złapać, czy to moglibyście mi napisać, bo po prostu nie chcę burzyć tego, no bo na razie mi tu wszystko rośnie, tak jak sami wiecie, akwarium nic nie jest nawożone, tak jak o, widzicie nawet tą Kryptokorynę, ona powinna być gdzieś dotąd, a mi dorasta tutaj jest pod samą taflę. Tak samo te nurzańce fajnie tutaj mi rosną. No w ogóle wszystko jest, rośnie tak jak ma być, więc nie chciałbym raczej restartu robić. A co do tego glonojada, no to pokażę wam tam zdjęcia na przykład samice przed złożeniem i po, jaka była gruba. No i wiem właśnie przez to, że tam siedzi już skubany na drugiej ikrze. No i jest problem właśnie, no bo nie wiem jak wyłapać te glonojady, bo jak nie mam tutaj grot, właśnie nie chciałem dawać grot, bo w grocie no to by było fajnie, bym wyciągnął tą całą grotę i by było po problemie. A tutaj spod korzenia no to nie ma szans tego wyciągnąć, także muszę się rozpłynąć i jakoś będę to pomału łapał te, tak jak wiecie, no to one już są takie, te małe, tak jak tu centymetrowe, no to te już ich w ogóle nie jedzą, także pływają sobie, tak. Wrzucę wam też tam filmik, jak właśnie te glonojady już rozpłynęły się po tym akwarium, także będziecie też widzieć. No i jakbyście mieli jakiś fajny sposób na wyłapanie tych glonojadów, bo wiadomo, najlepszy byłby sposób odłowić tego samca, no ale co ja z nim też zrobię, jak jest, no to niech już pływa w tym akwarium. Także będę się męczył z łapaniem tych małych glonojadów, no ale ciężko to, czarno to widzę, tak jak <laughs> można to powiedzieć. No będziemy widzieć. Na razie te glonojadki są malutkie, tak jak tutaj pływają w tych anubiasach, tutaj w filtrze siedzą też za tymi gąbkami. Także no będziemy widzieć, co z tego będzie. Ale jak macie jakiś fajny sposób na wyłapanie, to byłbym wdzięczny. A co do tej groty, no to taką wykopał, że jeszcze w tym korzeniu jest takie jakby wgłębienie i on sobie tam wpływa, ma taką, no zrobił, no lepszej nawet by przez internet groty nie zamówił, jak tutaj on sobie zrobił. Także no będziemy widzieć. Na razie te małe, jedne już pływają. Na drugiej ikrze już siedzi. No i jak tak będzie mi składał co miesiąc dwa razy, no to masakra. Także będziemy widzieć, co z tego wyjdzie. Także pewnie dzisiaj tak chciałem tylko się no niby pochwalić, niby tego, ale to dla mnie to jest kłopot. Tak jedni by pewnie byli zadowoleni, no ja nie do końca jestem zadowolony z tego składania ikry, tych glonojadów, bo ryb jest dużo, a te jeszcze jak mi się rozpłyną te glonojady, to będzie tego zatrzęsienie. No ale zobaczymy, jak to będzie, także będziemy widzieć. Także dzisiaj pewnie tyle. Także z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. No i do następnego. Cześć.